Siemanko, z tej strony znowu Stasio Zygmunt i dziś pokażemy, będziemy otwierać bardzo, bardzo, bardzo dużo takich o. Teraz mamy teraz Hello Kitty. Muszę wyjąć opakowkę i wezmę sobie papierek. Mamy takie coś. Dobra, to się trafiło. Legendarny. Dobra, odkładamy. I trafił nam się taki on. On jest fajny, może być. Odkładamy go do naszego wielkiego stosu z gniotkami. Bierzemy kapibarę. Dobra, co tutaj mamy? Czekajcie, muszę wziąć. Trafiła nam się. Dobra, otwieramy sobie papierek. Co się trafiło? O nie, spadło mi. Okej, legendarny. Dobra, nawet spoko. Czekajcie, odłożę. I mamy takiego legendarnego kapibarkę. Z tatuażem łapeczki w górę, oksami. Odkładamy kolejną do naszego stosu. I kolejny biedroniak. Jeszcze. Dobra. Otwieramy. I co my mamy? Patrzymy. Trafił nam się normalny. Dobra, odkładamy papierek. I mamy sushi. Odkładamy do stosu. I bierzemy kapibarę. Czekajcie, bo ja miałam wszystkie pootwierane, bo otworzyłem wcześniej, ale nie patrzyłem, co mamy. I dobra, a teraz będę musiał już otwierać. Bierzemy sobie Minecrafta. Zobaczcie. Czekajcie, muszę otworzyć nożyczkami. Obcinamy. Dobra, obciąłem. Zobaczcie, tak się prezentuje. Wyciągamy sobie. Co tutaj jest? Taki on. Obcinamy. Hopla. I wyciągamy taki papier, ten papierek. I zobaczcie, mamy taki coś. Co się trafiło? Normalnie. Dobra, nieważne. I co my tu mamy?
Bloczek Minecrafta. Patrz. Hop. Dirt, mam dirta. Odkładam do stosu. Papierek muszę też włożyć do pudełeczka. Hop. I dwa. Weźmiemy sobie teraz owocki. Fajne, co nie? Czekajcie. Albo nie owocki. Weźmiemy sobie tajemniczego boksa. Dobra? Ten miałem akurat otwarty. Spójrzcie, jaki duży. Większy niż moja ręka. Dobra. Co my to mamy? Ok, wyciągamy sobie papierek. Hopla. No i mamy normalnego. Ok, odkładam do pudełeczka. I teraz jaki gniotek? Łapeczka w górę. Nawet się nie spodziewałem. Spójrzcie, odkładamy. I bierzemy sobie owocki. Tak się prezentują. Muszę otworzyć, poczekajcie chwilkę. Dobra, otwieramy. Hop. Spójrzcie, tak tył się prezentuje i tak przód. Co my tam możemy mieć? No, jest troszkę duży. O taki. Dobra, otwieram. Mamy takie coś i wyciągam papierek. Spójrzcie. Co mamy? Legendarny! Hopla. Diamentowe jabłko. Dobra, odkładam na stół z gniotkami. Papierek też. I otwieramy biedroniaczka. Spójrzcie. Okej, biedroniaka się otwieramy. Hopla. Dobra, odciąłem. Spójrzcie, teraz wyciągamy sobie naszego owca. Spójrzcie, jaki duży. Prawie wielkości mojej ręki. Trochę mi chyba kilku centymetrów. 1 centymetra w ogóle. Obciąłem. Mam tak. Wyciągamy sobie papierka, który pokazuje nam, co się trafiło. Legendarny. Odkładamy. Jaki gniotek? Diamentowy koszyczek.
Fajne, przyjrzyjcie się. Odkładamy do stosu i bierzemy pierwszego tajemniczego. Dobra, otwieramy. Hopla. Hop. I co trafiło? Takiej wielkości jest. Otwieram znowu. Zamknięcie kolejne jest. Dobra, otworzyłem, spójrzcie. Ok, bierzemy papierek. Hopla. Co mamy? Legendarny. Co się trafiło? Zaraz wezmę, tylko odłożę papierek. Skin Wojan, główka Wojana. Spójrzcie, Wojan to mój ulubiony youtuber. Jest bardzo fajny. Najlepszy. Odkładamy. Czajnik też jest fajny. Palion też. Paliano bombano. <laughs> Anubano też. Dobra, otwieramy następny. Też kupuję na Wojan Shopie rzeczy. Dobra. Otworzyłem. Teraz wyciągamy. Oj, no dawaj, no dawaj. Nie, nie drzyj się. Dobra, otworzony. Wyciągamy i... O nie, skleiło się jeszcze. Ale się na szczęście nie przerwało. Otwieramy. Dobra, nie patrzę, nie patrzę. Wyciągamy papierek. Już o takie było. Otwieram papierek. Ale niestety pudełko mi się podarło, ale to nic. Muszę otworzyć papierek. I to się trafiło epicki. Dobra. Muszę odłożyć. Dobra. Otworzyłem i trafiła nam się piłeczka. Patrzcie, jaka ładna. Przyjrzyjcie się. Odkładamy do stosu. Kolejne. I otwieramy kapibarę. Dobra, co się trafi? Obstawiam, że epicki. Napiszcie w komentarzach, jak wy.
Tylko szybko, bo już otwieram. Dobra, spójrzcie. Mam takiego o. I dobra. Wyciągamy sobie. Wyciągamy. Okej, mamy taki unboxing. Spójrzcie. Dobra, otwieramy. Teraz. Okej, otworzony. Odkładam. Okej, mamy takie coś. Hopla. Otwieramy, co się trafiło, to się trafiło. Rzadki. Nawet spoko. Odkładamy. I taki on. Jeszcze przyjrzyjcie się. Odkładamy. I to wszystkie gniotki, a tu wszystkie pudełka. Dobra, teraz wysypuję i pokażę wam każdego gniotka. Oj, jeden nie wysypał się. Spójrzcie, ile gniotków. Poukładam je, za chwilę przyjdę i wam pokażę. Już niedługo prawie wszystkie. Hopla. Już niedużo zostało. Nie, nie odchodźcie, bo będzie dalej fajniej. Okej, tu to. Tu ten. Ten, tu ten. Tu ten, tu ten. Tu ten. O jacie, ale ich dużo. Okej, ostatni. Poukładałem. Biorę telefon i spójrzcie. To są wszystkie gniotki. Możecie sobie policzyć. Fajne? Napiszcie w komentarzach, czy fajne. Czy się wam podobają. I teraz widzimy się w następnych chwilach. Elo.